Cześć! Dzisiaj na temat zdrowia w jak najbardziej globalnym, holistycznym tego słowa znaczeniu. Będę bowiem mówił na temat tkanki łącznej, czyli najważniejszej tkanki w Twoim organizmie. Zapraszam do oglądania. Tkanka łączna pełni w organizmie człowieka kilka funkcji. Przede wszystkim mówi się o zasadzie cztery P, czyli o tym, że jest to paczka i ochrona. Możesz sobie bowiem wyobrazić, że każde włókno mięśniowe, każdy pęczek mięśniowy, każdy mięsień jest w swoistej takiej osłońce, właśnie białej takiej błonie i to jest właśnie ta tkanka łączna. Więc mówimy, że jest to ochrona, że jest to pewna przegroda, bo nie tylko mięśnie, ale wszystkie inne struktury, także nerwy na przykład, są otoczone właśnie taką błoną i mają odpowiednio dzięki temu te nerwy, te poszczególne struktury przesuwalność w stosunku jedne w stosunku do drugich. Gdyby nie tkanka łączna, to tak naprawdę zupełnie inaczej wyglądałaby też nasza postawa ciała, ponieważ ta tkanka właśnie, czyli te wszystkie białe błony, nadają Twojemu ciału odpowiednią postawę, odpowiedni kształt, odpowiednią konsystencję, strukturę. Tak więc z punktu widzenia tego, jak wyglądamy, ta tkanka łączna jest dla nas kluczowa. Tak naprawdę wszystko zmieniło się w roku dwa tysiące piątym, kiedy jedne z wielkich takich ważnych badań się pojawiły. To była praca Roberta Schleipa, jednego z takich kluczowych na świecie badaczy, którzy zajmują się tkanką łączną. I on w tej pracy wykazał, że w tkance łącznej znajdują się komórki, tak zwane komórki tuczne, dzięki którym ta tkanka ma zdolność do samoistnego kurczenia się i rozkurczania. Czyli w pewnym sensie działa trochę tak jak tkanka mięśniowa. Co roku odbywają się kongresy dotyczące tej tkanki łącznej i tak naprawdę ilość badań naukowych z roku na rok bardzo intensywnie rośnie. I można by powiedzieć, że dzisiaj już na temat tej tkanki wiemy tak dużo, że można układać plany treningowe, można dbać poprzez dietę, można w sferze również mentalnej koncentrować się na tym, by ta tkanka miała optymalne warunki do pracy. Czym są te powięzi? Zatem można by zapytać. Otóż to wszystko, co widzicie tutaj, wszystkie te białe struktury, tak jak mówiłem, omięsna, śródmięsna, namięsna, to jest między innymi powięź. W ten sposób to wygląda. Tak jak kupujecie mięso w mięsnym na przykład, to te białe błony wszystkie dookoła to są powięzi. Ale nie tylko, bo zwróćcie uwagę, że na przykład kiedy popatrzeć na kolano, to tutaj, gdzie mamy ścięgna, różnego rodzaju więzadła, pasma takie właśnie łącznotkankowe, no wszystkie mięśnie tak naprawdę, prawie wszystkie kończą się w ten sposób i przyczepiają się do kości. Tak więc zwróćcie uwagę, że przekazywanie siły z jednego mięśnia na drugi mięsień, później na dół, Ma miejsce właśnie poprzez tą tkankę. Dlatego też jak macie na przykład jakąś aktywność sportową albo jesteście przed jakimiś zawodami i fizjoterapeuta czy masażysta, ktokolwiek zrobi, rozjedzie, rozdusi dosłownie tą tkankę, to może się okazać, że wyniki sportowe przez pewien czas będą bardzo złe, się pogorszą, ponieważ traci się kontrolę nad ciałem. Czyli ta koordynacja nerwowo-mięśniowa, czy to przekazywanie siły mięśniowej jest zdecydowanie gorsze przez jakiś czas. Tutaj widzicie również w okolicy stopy mamy rozcięgno podeszwowe, mamy ścięgno Achillesa. Tutaj jest ciągłość tej tkanki oczywiście na tej tylnej taśmie powięziowej zachowana. Widzimy również na przykład wokół ścięgien takie pochewki. Tutaj widzicie więzozrosty, więzadła, torebka stawowa. To wszystko jest również tkanka łączna. Możemy mówić o troczkach, takie miejsca, w które trzymają ścięgno mięśni, które przechodzą sobie pod spodem, ale również to, co otacza układ nerwowy, czyli na przykład opona twarda, zwróćcie uwagę tutaj, to też jest element łącznotkankowy. No i co ciekawe, ta tkanka łączna tak naprawdę może mieć postać bardzo płynną, ale też bardzo twardą, bo krew jest też elementem, jest tkanką łączną, okostna jest tkanką łączną. Zwróćcie uwagę, te tak zwane dyski, pierścienie międzykręgowe również są zbudowane w znaczącej mierze z tkanki łącznej. Znacie na pewno takie pojęcie przepukliny w kręgosłupie, albo wypadniętego dysku, albo protruzji. To to są właśnie te struktury łącznotkankowe, które ulegają uszkodzeniom. Cała ta błona w środku, na pewno słyszeliście o czymś takim jak, jak otrzewna, która otacza narządy wewnętrzne, jak osierdzie, które otacza serce właśnie, czy opłucna. No i mamy cztery takie podstawowe warstwy powięzi. Mamy powięź tą powierzchowną, potem jest taka ta bardziej głęboka, następnie mamy tą oponową, którą przed chwilą widzieliście, na przykład tą oponę twardą, trzewną, która otacza te narządy wewnętrzne. No i można by się zastanowić nad tym, czym się te tkanki od siebie różnią. One się przede wszystkim różnią gęstością i regularnością układu włókien. Tak więc zwróćcie uwagę, że mamy bardziej luźną, im wyżej, tym bardziej luźna i im dalej tutaj na tej osi poziomej, tym bardziej regularna jest ta tkanka. I mamy powięź właściwą, rozcięgna, więzadła, ścięgna, trzewna. I zwróćcie uwagę, że na przykład ścięgna mają bardzo dużą regularność, więzadła mają trochę mniejszą, gęstość mają zbliżoną, natomiast regularność największą mają ścięgna. Powięź powierzchowna tutaj na górze jest bardzo luźna i jest bardzo nieregularna. To jest ta, którą możecie sobie bezpośrednio wyczuć, wypalpować, poprzesuwać sobie skórę. To jest ta właśnie zewnętrzna powięź. Mówi się o tym, że ciało człowieka jest trochę podobne do pomarańczy, bo faktycznie zwróćcie uwagę, mamy powięź powierzchowną, natomiast ta, potem jest to wszystko, co otacza mięśnie, ta omięsna, śródmięsna i jest ta głęboka, na przykład ta powięź trzewna.
Tak więc w ten sposób to potrafi wyglądać. I co ciekawe, wszystkie te powięzi się ze sobą łączą. I tutaj widzicie na przykład jeden ciąg, jedną taśmę taką powięziową poprzez rozcięgno podeszwowe, poprzez mięsień brzuchaty łydki, mięśnie z tyłu uda kulszowo-goleniowe, więzadło krzyżowo-guzowe, powięź krzyżowa, czyli przez kość krzyżową, mięsień biodrowo-żebrowy, czyli bokiem sobie idziemy tutaj yy, talii i potem mamy mięsień półkolcowy głowy i szyi i mamy ten taki czepiec ścięgnisty, idziemy do samej głowy. Jedna struktura, jedna ciągłość tkanek. Więc wygląda to w ten sposób. Dlatego bardzo często zdarza się, że jeśli masz jakąś dysfunkcję, jakiś problem, napięcie w środkowej części ciała, to może to dosłownie tak wyglądać, jakby ktoś cię tu pociągał, ponieważ jest to tak naprawdę jedna taśma. I na początku być może ci się nie wydawać to takie oczywiste, ale kiedy coś długo cię tu pociąga, a ty na przykład idziesz biegać albo coś robisz, to z czasem ta twoja sylwetka zaczyna się skręcać i pochylać na jedną stronę. I wtedy już może się okazać, że taki mały bodziec działa jak taka kropla, która drąży skałę. Tak więc warto zwracać uwagę na to, co się dzieje lekko, delikatnie i przewlekle w twoim organizmie, bo to być może w przyszłości może być powodem tego, że jakieś dolegliwości staną się bardziej intensywne, które na pozór były małe. Tak więc można by sobie zadać pytanie, czy mamy tak naprawdę te sześćset mięśni w swoim organizmie, czy może jest to jeden wielki mięsień, który jest tylko podzielony taką dużą ilością tych, tych pochewek powięziowych. W jaki sposób jest zbudowana powięź? Ona ma komórki nieruchome, fibroblasty, makrofagi, takie komórki, które, o których mówiłem na początku, które wykazał Schleip, że one istnieją, te komórki tuczne. Jest też matrix zewnątrzkomórkowy, czyli żer śródmiąższowy, gdzie są proteoglikany, glikoproteiny strukturalne, kolagen, elastyna. Gdzie jest woda, tam są też końcowe odcinki naczyń krwionośnych. No i co ciekawe, słuchajcie, aż zwróćcie uwagę, szesnaście procent masy ciała stanowi ta tkanka, czyli bardzo, bardzo dużo. E, jeszcze ważniejsza rzecz to jest to, że jest to główny narząd komunikacji w naszym ciele. Dlatego też, że ona przekazuje siłę mięśniową, to o czym mówiłem, ale przede wszystkim uczestniczy we wszystkich procesach niezbędnych do przeżycia i w sensie takim biocybernetycznym jest jednym wielkim czujnikiem. W tej tkance znajdują się wszystkie, czy większość receptorów zakończeń nerwowych, które decydują o tym, co czujesz, jak czujesz, w jaki sposób czujesz. Tak więc ona wspomaga synchronizację pracy podczas przenosiła, przenoszenia siły skurczu, chroni mięsień przed uszkodzeniem, e, przenosi siłę właśnie na kolejny sąsiadujący e, mięsień, no i umożliwia się to, co mówiłem na początku, ślizganie się tkanek względem siebie. I jako narząd komunikacji zwróć uwagę, że ma tutaj receptory Golgiego, Paciniego, Ruffiniego, wolne zakończenia nerwowe. Jest to najważniejsza proprioceptywna struktura w naszym organizmie.
To są te receptory czucia głębokiego, mamy te receptory bólowe, więc jest wszystko tak naprawdę, co odczuwasz, jest zlokalizowane w tej tkance. Dlatego też mówimy o tym, że bardzo często z czasem, kiedy człowiek ma długo jakąś kontuzję, to zaczyna go boleć już nie ta sama uszkodzona tkanka, ale wszystkie te tkanki okalające, które są obok, ponieważ tam jest zbyt dużo napięcia, zbyt małe uwodnienie i są podrażniane właśnie te receptory. Co ważne, ten układ powięziowy zapamiętuje wzorce ruchu. I może dojść do czegoś takiego, że będziesz miał złą postawą cia-, złą, złą postawę ciała i zwiększenie wydatku energetycznego, zaburzone wzorce ruchu, dlatego że masz zaburzoną tak naprawdę e, powięź, zaburzony ślizg powięzi, zaburzoną elastyczność powięzi. Tak więc ekonomika ruchu będzie gorsza, wzorce ruchu będą nieprawidłowe, czyli ten schemat poruszania się ciała będzie nieprawidłowy przez to, że jest zmiana w strukturze e, powięzi. To, co jest jeszcze bardzo ważne, to w fizjoterapii mamy bardzo dużo różnych metod, za pomocą których możemy normalizować tę powięź, badać powięź. Widzicie, że to są takie techniki jak M E T, P I R, Positional Release, łańcuchy, F D M, foam rolling, jakiś trigger ball, floss bandy, stretching powięziowy, rolfing powięziowy i to, co najbardziej mnie osobiście interesuje, to jest właśnie trening powięziowy czy stretching powięziowy. I zostało to opisane już ładnych parę lat temu. Jest fajna książka, możecie zerknąć, Ann Frederick, Chris Frederick, Stretching powięziowy, gdzie jest opisane, w jaki sposób należy działać, by tę tkankę powięziową, powięź odpowiednio stymulować. W stretchingu powięziowym mówimy o tym, że trzeba synchronizować ruch z oddechem, że oddziałujemy na całe łańcuchy, a nie tylko na jakiś fragment tkanki. O tym, że działamy bez bólu, rozciągamy struktury nerwowo-mięśniowo-powięziowe, a nie same mięśnie. Tak więc my działamy też na końce ruchu, trochę tak jak w neuromobilizacjach, na końce tych taśm, że na, trzeba nakierować się właśnie na cały staw i dlatego też wykonywać ruchy trójpłaszczyznowe. Dlatego też mamy wszystkie techniki Self-Myofascial Release, czyli to są techniki z wykorzystaniem wałków, piłeczek, tych wszystkich duoboli, gdzie możemy właśnie sobie tę powięź stymulować. Trzeba to robić tylko w odpowiedni sposób, odpowiednio przed albo po treningu. Tutaj są opisane jakby te zasady. No i w stretchingu powięziowym, co istotne, to jest to, żeby być bardzo regularnym i bardzo systematycznym. Dlatego też, że wiemy doskonale, że tkanka ta po, po potrzebuje dosyć dużo czasu, żeby się przebudować. Ona się starzeje, czyli w zależności od tego, jak będziesz się zachowywać, jak będziesz się odżywiać, to twoje ciało może wyglądać tak właśnie jak u tego pana tutaj na zdjęciu. I możesz właśnie, nawet będąc już dorosłą, czy nawet starszą osobą, wykonywać przysiad w ten sposób i prawidłowo, w prawidłowych schematach. No a możesz się też poruszać jak taki dziadziuś, babuleńka i po prostu z taką sztywnością, chcąc się odwrócić, robić małe kroczki, i bo nie możesz tak naprawdę się ruszyć, odwrócić głowy. Tak więc to wszystko jest głównie zależne od tej tkanki łącznej i gorąco Cię zachęcam do tego, żeby podejmować właśnie codziennie, regularnie taki Taki stretching powięziowy kilka miesięcy, czasami dziesięć miesięcy, czasami dwa, czasami trzy trwa taki proces przebudowywania tej tkanki. Jest to bardzo zależne od wielu czynników, które się składają na całość. Jeśli wiele tych drobnych elementów robisz dobrze, to jest szansa na to, że Twoje ciało odwdzięczy Ci się właśnie bardzo dobrym poruszaniem się i zdrowiem, elastycznością, gibkością, dobrymi zakresami ruchu. W tym odcinku w zasadzie to jest wszystko. Chciałem Cię zainteresować tym tematem. Jeśli bardzo Ci się to podoba, zapraszam Cię serdecznie na moje warsztaty z treningu powięziowego, stretchingu powięziowego, które będę organizował cyklicznie we Wrocławiu. Dziękuję Ci za wszystkie lajki, subskrypcje, łapki w górę i do zobaczenia następnym razem. Trzymaj się. Cześć!